Hej kochani, witam Was w Get Ready With Me. Mm. Czyli jak ja się po prostu guzdram, <laughs> żeby wyjść z domu, yy, makijaż, włosy i tak dalej. Mm, nie będę przedłużać, nie wiem, yy, może przyspieszę, może nie przyspieszę, zależy ile to będzie trwało. Um, także dobra, także jedziemy, bo nie chcę naprawdę przedłużać. To może trochę potrwać. W ogóle na początek yy, w ogóle jakieś tu mi wyszły, a w ogóle nie wiem, co one sobie wyobrażają, że mi wychodzi na czole, także no niestety muszę zapodać korektora. Um, wezmę się tego z Attitude, to są mnie końcowa, muszę wygrzebywać <laughs> palcem wręcz, ale jeszcze daję radę, to jest chyba najlepszy po prostu korektor, jaki mam. Mam jeszcze dwa inne, ale jeden jest za jasny, bo się opaliłam, a ten najlepiej po prostu zakrywa. Podkładu nie nakładam, bo jestem dość opalona. Yy, ostatnio się jaraliśmy na słońcu. Yy, niestety słońce już sobie poszło. Nie wiem, za zahaczyło mnie i uciekło. Yy, perełki, SUNKISSED, omiotę sobie nią buzię, nią, nimi buźkę. Yy, tylko muszę pędzel wygmerać. Ok, pędzel zwykły puchacz. Sobie omiotę buźkę, żebym jednak... To teraz pora na brwi. Um, jako że nie mam podkładu, to użyję trochę, yy, znaczy użyję, zrobię trochę jaśniejsze je. Pędzelkiem z Inglota yy, numerek trzynaście P. Natomiast nie wiem, czy to jeszcze jest aktualna numeracja, bo ja parę lat temu kupowałam ten pędzel. To jest mój pierwszy pędzel, jaki kupiłam do makijażu właśnie. Mm, także no mogły się pozmieniać yy, ten yy, numeracja, natomiast to jest zwykły języczkowy do, yy, do cieni. Powiem wam, mam ten pędzelek już z pięć, może nawet sześć lat, to ani jeden włosek jeszcze z niego nie wypadł. Nie kop to, kochanie. I po prostu jadę, o. Aha, nie pokazałam wam koloru. To jest z paletki SUNKISSED, yy, tutaj ten cały ten z brzegu. Używałam zazwyczaj tego, ale jak widzicie się skończył i używam teraz tego.
W ogóle ostatnio, słuchajcie, straciłam moje dwa pędzle do makijażu, suszyłam je na kaloryferze, bo na szybko potrzebowałam, żeby wyschły, no i mi wpadły za kaloryfera. Pech chciał, że między ścianą a listwą była przerwa i mi wpadł w tą przerwę, narzeczony próbował mi wyciągnąć, ja próbowałam, nie dało rady. Mm, także niestety trochę przyczeszę te brwi.
Occupy your short attention span. Well, I can't think of any reason you'd ever want to go outside of town again. Ever.
Dobra, pędzle mam zwykłe, zwykłe takie drogeryjne. I biorę taki pędzel większy do cieni i z tej palety SUNKISSED biorę tutaj ten taki złotawo-brązowy cień. Teraz mniejszy pędzel i biorę tutaj, mieszam te dwa do góry, te jasne. Będę zaznaczała nimi pod łukiem brwiowym. Biorę następny mały pędzelek i będę nakładała tutaj tą szarość na środku, zaraz koło tego y, złotego, który nakładam na samą powiekę, będę zakładała, zakładała, będę nakładała w załamanie trochę nad. Pędzel, którym nakładałam te jasne odcienie i trochę jeszcze rozcieram górną granicę. Biorę pędzelek z powrotem, którym robiłam brwi i ten sam cień, którym robiłam brwi, nakładam w zewnętrznym kąciku i rozcieram. Biorę znowu pędzel, ten, którym robiłam brwiami, ten sam cień i zaznaczam dolną linię rzęs leciutko.
Everyone here needs the trees, and you're chopping them down.
On you. Good. Now, I've got a big day tomorrow, so I'm going to get...
Wjechałam sobie pędzlem w oko, ale <laughs> a, to nic. I rozcieram tutaj tą dolną granicę i tu tą jakby boczną, gdzie się kończy ten cień.
Okay, uh, what are you... Uh,
Dobra. Nadmiar pędzlem.
what are they doing here? And, uh, follow-up, if I may.
To, to co mi się ewentualnie osypało.
What are you doing here? Well, after the incident last night, you found one of your socks. You came here to return it.
Ok. Teraz będziemy robić kreseczkę. Rimmel zero zero sześć. Cienie sobie zrobione, krechy zrobione, tak się prezentują z całym makijażem oka.
Hell yeah. I'm playing poker.
Teraz rzęsy, yy, tusz Yves Rocher, Sexy Pop, czarny.
He's playing go fish.
I tuszujemy. Rzęsy mega, nie? No zobaczcie sami. No bombastyczne, normalnie super. Kocham ten tusz! Słuchajcie, właśnie z-, musiałam zgrać yy, filmik na, na komputer, bo mi pamięci zabrakło, tam były jeszcze też inne i właśnie zobaczyłam, że ten filmik trwa już dwadzieścia minut, dwadzieścia jeden. E, więc ja jakoś go się postaram przyspieszyć. Mm, powycinam po prostu niepotrzebne rzeczy, w sensie wiecie, jak, jak robię drugie oko, bo, bo widzicie na jednym, nie wiem, zobaczę, ogarnę to jakoś. E, no bo kto by chciał patrzeć, jak ja się pół godziny maluję, prawda? Bo do tego dojdą włosy i w ogóle. Mm, to ogólnie moje szykowanie się razem z ubraniem y, zajmuje od czterdziestu do pięćdziesięciu minut.
You always said I wouldn't amount to anything.
Także trochę <laughs> haha, się nie dziwię, że mojego czasami szlak trafia, jak ja się mam szykować, że mi daje po prostu dwie godziny przed wyjściem znać, to dwie godziny bo chodzimy, szykuj się. <laughs> Także dobra, nie przedłużamy tej, um, tej, <laughs> um, no zostało nam tylko wykonturowanie buzi. Um, oczywiście mój, mój pędzel ten duży. I weźmiemy dzisiaj bronzer z MUA. W ogóle słuchajcie, taki syf mi się tutaj zrobił, że masakra. Życzę sobie samej powodzenia w sprzątaniu. Yy, bronzer z MUA jest trochę pokruszony, nie mogę wam go od-, otworzyć niestety. Natomiast to jest odcień yy, drugi.
Już też dosłownie końcóweczka. Będę musiała jechać do Superdruga, jak mi przykro. Dobra, oczepuję i konturuję. Od razu ładniej wygląda moja buzia, nie? Z tej jednej strony. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze. Podejrzewam, że w tej mojej ho, ho, kamerze raczej nie.
Okay?
Ale, ale co tam, a nóż widelec, nie?
Some rinky-dink operation anymore.
Rzuci się H D K i będzie spoko.
Plan. Big plan. A vision of a world filled with bees. It's gonna be huge.
Jeden policzek wykonturowany, drugi nie. I konturujemy drugi. Teraz wezmę mniejszy pędzelek, wykonturuję sobie nosek, dobrze oczepuję. To ja bierzemy sobie róż. To jest firma Mirror Mirror, mój najnowszy nabytek, dodatek do gazety. Make Me Blush. Ogólnie wiecie co, nie jest, do, nie jest tutaj napisany żaden numerek, jaki to jest odcień. Natomiast fajnie tutaj jest lusterko pod tą przykrywką. Oczywiście dodali pędzelek, który znając życie jest denny, nawet go nie używałam jeszcze. I kolor jest naprawdę, naprawdę bardzo soczysty, bardzo wyrazisty. Wam może pokażę najpierw na paluchu. O, możecie zobaczyć. Natomiast po roztarciu, no, on jest bardzo delikatny. I z tym różem, no niestety musicie uważać, żeby sobie po prostu krzywdy nie zrobić. Um, odrobinę biorę, oczepuję. Dobrze oczepuję, bo nim na... Wezmę teraz jeszcze czysty pędzel. Całe ręce od tego teraz. To coś przy oczepywaniu mi się zakurzyły. I biorę pędzel, taki zwykły. I to jeszcze będę rozcierała. I tak się prezentuje makijaż. Yy, pomadki ze sobą nie przytachałam sobie do pokoju, natomiast zaraz zobaczycie mnie yy, zrobioną, w sensie już z włosami. Wtedy już wam pokażę, co mam na usteczkach. Yy, włosów wam nie będę pokazywała, jak robię, bo yy, ja tylko lekko potapiruję. Jak tapiruję włosy, jest filmik na moim kanale, podlinkuję wam go na dole, gdyby ktoś jeszcze nie widział, a chciałby zobaczyć. Yy, serdecznie zapraszam. Yy, także dobra, kochani, ja ogarniam ten syf tutaj, bo wam pokażę, jaki bajzel mi się zrobił.
Na ziemi wochta kosmetyków. Masakra. Ym, dobra, ja idę ym, posprzątać ten bajzel i widzimy się dosłownie za sekundkę. Włosy już mam zrobione, także, także całość się prezentuje tak. Ja przejdę wam może tutaj do, do, do światła. Oczy się prezentują tak. To ten róż. No i włoski podtapirowane. Na dole wam, jak mówiłam, podlinkuję filmik, jak tapiruję włosy, włosy, jeżeli ktoś jeszcze nie widział. Także co mi zostało się tylko już ubrać i wychodzić. E, dziękuję wam bardzo za to, że spędziliście ze mną ten czas i przepraszam was bardzo za, y, za to, że ten filmik tak bardzo długo trwa. E, natomiast co, mam nadzieję, że wam się spodobało i do zobaczenia. Pa!